Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Kapitan Rex. I co? I dzisiaj wracamy już do naszego domku z naszej wyprawy. I na wstępie od razu mm, chciałbym się spytać, który znaczek jest lepszy? Ten, co teraz mam po prawej stronie z napisem Rex, czy mm, ten, co był w sensie M C do kwadratu. Tak, zmieniłem też sobie układ tutaj, no nie wiem jak to nazwać, po prostu inaczej mi tutaj wygląda, tak, bo teraz nad, mm, nie mam po lewej i po prawej stronie na górze ile mam życia, ile mam jedzenia, tylko po prostu na dole, tak jak jest w normalnym yy, Minecrafcie. Czekajcie. Coś się... A, czekajcie chwilę. A. No ale nawet lepiej tak, moim zdaniem. Bo tak mogę sobie wszystko poukładać. Tylko jakoś tak, no nie wiem, zobaczymy jak się lepiej będzie grało. Czy tak jak teraz mam ustawione, czy później to ustawimy tak jak wcześniej było, bo tak jest nawet fajnie. Tak, i teraz pytanie, jest noc czy dzień? Jest noc czy jest dzień? A, i od razu mówię wszystkim, że miał być maraton, tak, na dwadzieścia subów, wiem i wiem, że mam więcej jak dwadzieścia, że mam dwadzieścia, chyba dwa, dwadzieścia dwa w sumie się mówi poprawnie, dobra, nieważne, mniejsza o to. Tak, mm, ale no, zbliża się końcówka roku, tak, wiadomo, że trzeba już się postarać, przycisnąć. Także mm, jeśli w tym tygodniu nie będzie, yy, tak to się nazywa, maratonu, to ja wam obiecuję, że yy, po tym tygodniu, co teraz będzie, czyli nie jak będzie ten poniedziałek, ten, yy, czekajcie, pojutrze, tylko na następny, To, mm, to wam zrobię taki, no, taki maraton, jeśli będzie jeszcze w kolejnym tygodniu, że będzie mega. Tak, tak ogólnie to we wtorek, nie w ten, co teraz jest, co teraz będzie, znaczy, tylko ten następny, będę miał biwak klasowy. I się tak zastanawiam, czy nie nagrać biwaku. Byłoby nawet całkiem ciekawie. Będziemy też łączyli mm, mój namiot z kolegi namiotem, że tak powiem. Łączyli w takim sensie, że postawimy kolegi namiot, który ma dwa wejścia. Mój też ma dwa wejścia, co mogliście widzieć na, mm, na materiale, który się jakoś niedawno pojawił na kanale. On się chyba nazywał Majowy Wypad nad Bug, ale ja już nie jestem pewny. No, to teraz tak przepalamy sobie. Nie to, nie to, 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 nie tu. Kurczę, ja wam powiem, że ja tak dawno nie grałem w zwykłego Minecrafta na kompie. A, nie no dobrze brałem, ludzie. Zapomniałem, że przecież przypalić trzeba żelazo. W ogóle żelazem się nie pali, to ja nie wiem, czemu ja tak chciałem. O, ciekawe, czy się da prochem palić, jak myślicie? Pewnie nie, ale kto wie. Czekajcie, nie to, nie to, to. Chociaż to? O matko. Da się? Nie da się. Szkoda nawet, chociaż mogłoby się dać. Żebym nie miał nic przeciwko temu. Węgla mamy trochę mało. Nie mamy czym palić za bardzo. Ale wiecie co, w następnym odcinku, następny odcinek będzie chyba już normalnie, że tak powiem, tak jak wcześniej było, bo tak się ciężko gra. Albo zresztą, czemu w następnym odcinku Jak to wystarczy tylko kilka kliknięć, to tam. Mm. No, jakoś tak w Pocket Edition lepiej tak mi się jakoś gra. Hmm, myślę, skąd tu wziąć jeszcze węgiel albo coś innego. Czy można będzie palić? A właśnie, noc jest. Noc jest przecież. Ja się idę kimnąć. No i dobra. O, ja wiem chyba, co my dzisiaj zrobimy. Tak, ja wiem, co my dzisiaj zrobimy. Mój... Moja farma, że tak powiem, w cudzysłowie, bo to nawet w sumie farma nie jest. Ale niech będzie, już tak jak powiedziałem. Moja farma wygląda tragicznie. Naprawdę wygląda tragicznie. I czas to zmienić. O, sporo się przepaliło nawet tego, nie? Na dwóch węglach połowa, połowa żelaza, które mieliśmy. Mm. Dobra. To teraz czas to jakoś normalnie zrobić. Mhm, coś czuję, że zaraz będziemy musieli iść po kilof. Ściany... Z czego ściany? Tak myślę. Znaczy tutaj w sumie tylko chociaż... Albo dobra. Zrobimy to tutaj o tak... O jakoś. Hmm. Przydałoby się nam trochę kamienia. Ech, mam nadzieję, że mam. Chociaż ten kamień. Kamień, kamień. Hmm. A co się da zrobić z tego? Coś się na pewno da.
Tylko pytanie co? A, takie coś. Takie coś. Hmm. Albo półblok kamienia. No i teraz myślę, to czy to. Dobra, weźmiemy to na próbę, bo nie ma co tu wymyśleć za bardzo. A to co to? Granit? Granit? Fajnie. Jak granit, to ja, ja nie mam nic przeciwko temu. No ale to najpierw będzie trzeba się do Netheru wybrać. A na to się póki co nie zanosi. Teraz pójdziemy sobie tutaj. Jak to wygląda? Mm, nie jest źle. Chociaż mogłoby być lepiej. Tak, pamiętajcie, nigdy nie skaczcie po mm, sadzonkach. Nie, nie wiem, jak to powiedzieć, nieważne. Jak myślicie, może być? No niech będzie. Już nie mam co tu wymyślać za bardzo. Tutaj tylko wezmę później tymi cegłami. O tak o te wejście. No i teraz tak, tutaj wezmę chyba wodę, wyleję. Zresztą kopiemy po prostu. Na razie. Tutaj wstawię okno chyba. W sumie to nie chyba, tylko na pewno. Dobra, kopiemy, kopiemy, kopiemy. Wiedziałem, że tak będzie. Wiedziałem, że tak będzie. Myślę, jak my tu okno zrobimy. Czy... Hmm.
Chociaż nikt nie mówił, że nie można zrobić zakrętu. Tutaj wezmę, mm, dam yy, ludzie. Kamień, tak? Kamień? Chyba kamień. Ch- chyba dobrze mówię. Czy chodzi mi o przepalony cobblestone? No to kamień, nie? Mm, hmm. Dobra. Teraz tutaj damy sobie trochę tego. Jest tu kobel, mam nadzieję. Nie ma. Musimy wziąć nie tyle. Trzy. Dobra. Starczy nam. Patyki są. Hmm. Czekajcie chwilkę. Muszę to przesunąć. Dobra. Może być. O. Idealnie. W ogóle nie wiem, czemu te patyki się nie zestakowały. No. Widzę. Nowe możliwości się przed nami otworzyły. Hm. No. Trochę tego jest. Pytanie. Robię... Dobra, robię żelazny. Pierwszy żelazny kilof. Kurczę, no. Trochę się rzeczywiście przed nami dróg otworzył, że tak powiem. Dzięki żelazu, żelazie. Nie wiem, nieważne. Pierwsza żelazna rzecz w grze. Znaczy u nas, w sensie na świecie. Ale szybko zasuwa.
Co niedługo będziemy musieli iść znowu do jaskini, bo tam było złoto, którego wtedy nie mogłem jeszcze wykopać. Ale tu się zrobi tak o, na razie. Mm. Czekajcie, tutaj na takiej wysokości podłoga. Zrobimy tutaj okno. Mm, no dobra, nie jest całe zrobione okno, ale mniejsza o to. Właśnie mogłem jeszcze wiaderko zrobić tak ogólnie, bo będziemy musieli przecież jeszcze po wodę iść i po ziemię. Także mm, trochę dzisiaj będzie chodzenia. Bierzemy żelazo. Czekaj, możemy zostawić to. To zostawimy. Chociaż nie, dobra. Niech kobel będzie, bo kobel się zawsze może przydać do czegoś. O, ziemia! Ja chciałem iść po ziemię, a tu ziemia jest. I to sporo. Czekajcie. Trzeba zrobić mm, wiadro, wiadro, wiadro. Gdzie tu wiadro? Hmm. O, dobra. N- nie widziałem wiadra. Nie, to to chciałem odstawić. Chyba się kimnę. O, a ja myślę, że jeszcze nie będziemy mogli. Owca tam sobie szła. Ale niech sobie chodzi. Łóżko mam. Także nie jest to pilne, aby abyśmy mieli mm, oj, łóżko, no. I żeby zabijać owce.
Tak na razie to będzie też taka mm, ta farma, aby, abyśmy po prostu mieli jedzonko, bo u nas to jest kiepsko zawsze z tym jedzonkiem. Tak kiedyś się też zrobi. Czekajcie, farmę zwierząt? Nie. Czekajcie, farma to jest chyba ogólnie zwierząt, nie? To ja w takim razie źle mówiłem chyba. Nie, bo farma to jest zwierząt? Nie, nie wiem, naprawdę nie wiem. Chyba tak. No. Jeszcze wykopiemy dwie kratki w tamtą stronę. Sobie. Ciekawe, kiedy nam to zboże urośnie. Dobra, zbieramy sobie kobla. Teraz wykopimy sobie tu. Ja nie wiem, po co w sumie ja to niszczyłem. Kamień ładnie wygląda od kobla. A z tego coś się robi, z tego... Os... Czekajcie chwilę. Z tego kamienia? Chyba coś się robiło. Coś tak, takie cegły chyba. Nie wiem, zbiorę go. Żebyśmy już mieli z czego w miarę tutaj ścianę chociaż zrobić. A sporo tego tu jest. Bo z tego co ja pamiętam, to się chyba coś dało z tego zrobić. Hm. Tutaj weźmiemy tak, zrobimy, bo tutaj woda przecież będzie, nie? Czy, czy tam jest? Tak, tam jest cave'ik. Coś czuję, że ja to wykopię jeszcze jedną kratkę w tamtą stronę i sobie zrobię zejście tam.
I będę miał od razu przy domku samym cave. Tu, tutaj. Czekajcie. Hmm. Teraz tu. Tu. Czekajcie. No tu. Jedna odstępu. No. Symetria musi być. Tak, tutaj sobie zrobimy zejście na razie prowizoryczne. Zawsze to nie będziemy musieli iść tam, gdzie wcześniej byłem, nie? Do jaskini. Chyba że tutaj nic ciekawego nie będzie. Bo tak też może być. Hmm, tutaj nie musi być ładnie przecież pod spodem, bo... Bo... Bo nie musi. <laughs> Po prostu. Dobra. Hmm. Schodzi czy nie schodzić? O to jest pytanie. Przydałoby tu się jakieś drzwi. W sumie nie wiem, po co przełączyłem na miecz. Znaczy wziąłem w sumie miecz do łapki, a nie przełączyłem. No dobra, nieważne. Teraz pójdziemy sobie tutaj, weźmiemy sobie drzwi. Tak, dwie pary, zaraz zobaczycie po co. Co? Ja nie wiem, po co ja. A zresztą niech będzie otwarte. Odcinek trwa dwadzieścia cztery minuty. Psst, niezły ten zombie. I właśnie chyba... Nie, ja nie będę wchodził tam. Ja po prostu tutaj wstawię drzwi. Tutaj się nie da, nie? No nie. Tu. Ty patrzcie. Nie miały się tak otwierać.
Wiecie co? Te drzwi tak być nie mogą być. Właśnie nam się przecież przepala ten kamień. Zrobię zaraz pół płytki te. Tak, odcinek będzie trwał dwadzieścia minut. Przynajmniej się postaram, żeby trwał dwadzieścia pięć minut około. Żeby nie trwał pół godziny. Nie, cegły. Teraz. Dobra, jest. Mm. Pół płytki, pół płytki. Dobra, są. Dobra, lecimy. I zaraz zakończymy odcinek. Tylko zrobię tam, wstawię drzwi, żeby już to wyglądało jakoś. Czekajcie. Tu, tu. Tu, tu. Chyba jest dobrze. Chyba tak. Tam sobie zejdziemy w następnym odcinku może. A ja się zaraz będę z wami żegnał. Posiałem gdzieś miecz z tego co widzę, ale to trudno. Dobra, zmieniamy perspektywę. Właśnie szkoda, że się nie da gdzieś yy, wziąć tego, ustawić. Ale to wygląda, czekajcie. Nie. Chciałbym zasłonić. O, patrzcie. Bloczek lewituje. <laughs> Dobra. Także co? W następnym odcinku będziemy albo kończyć to. Znaczy nie, będziemy po prostu kończyć tamto. A jak to skończymy, tą farmę, to wejdzie, zejdziemy tam do jaskini. Także co? Cześć!